Myślę, że będzie to pracowity rok dla radnych Rady Powiatu Ciechanowskiego. Mamy zaplanowanych 8 sesji w roku 2015, podobnie jak to było w poprzednich latach. I budżet, który dzisiaj podjęliśmy jednogłośnie, można powiedzieć, myślę, że jest on realny do zrealizowania. Mamy tutaj w tym budżecie bardzo konkretne zadania do wykonania. Mam na myśli przebudowa i budowa dróg powiatowych, jak również hotel Polonia, budynek, który już od kilku lat jest w takim stanie, gdzie powinniśmy już coś z nim zrobić i ten pierwszy etap przebudowy będzie wykonany w roku właśnie 2015. Jeżeli chodzi o pozostałe zadania, które wynikają ze statutu, które powiat powinien zrealizować, to są środki na to zabezpieczone. Myślę, że właśnie wystarczy na dobre funkcjonowanie oświaty, następnie Powiatowemu Centrum Pomocy Rodzinie, jak również i temu funduszowi osób niepełnosprawnych. Zagrożeń na dzień dzisiejszy nie ma. Bardzo jest optymistyczna informacja na temat tego, że otrzymaliśmy dotacje z Narodowego Planu Przebudowy Dróg Lokalnych, fundusze właśnie na realizację około 6 km dróg powiatowych, na które środki otrzymaliśmy, a na połowę tych funduszy musimy zaciągnąć kredyt albo postarać się o własne środki.
Zdecydowaną większością głosów, tylko przy jednym głosie wstrzymującym, radni powiatu ciechanowskiego przyjęli budżet powiatu na 2015 rok. Po stronie dochodów budżet powiatu opiewa na ponad 94 miliony złotych, a wydatków na niespełna 92 miliony. Starosta ciechanowski Sławomir Morawski zapowiedział, że nadwyżka budżetowa zostanie przeznaczona na zobowiązania wobec banków na spłatę rat kapitałowych. Jeśli chodzi o inwestycje, w budżecie 2015 roku najwięcej, prawie 4 miliony, zapisano na modernizację dróg Sulerzyż-Chotum, Grabowiec-Ojrzeń, Wola Wodzyńska Nowa Wieś, opracowanie dokumentacji, Nasielsk, Gąsocin Ciechanów, Włosty Szulmierz, Dzbonie Lipa, Szulmierz Lipa, Opinogóra Pałuki, Glinojeck Żeleźnia, Krusz i Wróblewo Pajewo Gołymin. Są to środki zadeklarowane przez samorządy gminne i wojewodę mazowieckiego.
Projekt budżetu powiatu ciechanowskiego, podobnie jak w latach poprzednich, został opracowany na podstawie informacji ministra finansów i wojewody mazowieckiego o planowanych dla powiatu ciechanowskiego wielkościach kwot poszczególnych subwencji, udziałów w podatku dochodowym oraz dotacji celowych.
Przekazana powiatowi informacja o planowanych dochodach z tytułu udziału we wpływach z podatku dochodowego od osób fizycznych nie ma charakteru dyrektywnego, a jedynie informacyjno-szacunkowy, ponieważ dochody podatkowe planowane są w budżecie państwa na podstawie szacunków i prognoz. W związku z powyższym faktyczne dochody powiatu mogą być zatem większe lub mniejsze od tych wielkości, które wynikają z informacji podanej przez ministra finansów.
Radni przyjęli także m.in. uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej powiatu ciechanowskiego, zmiany uchwały budżetowej powiatu ciechanowskiego na 2014 rok, wydelegowania radnych w skład Komisji Bezpieczeństwa i Porządku. Delegatami tymi zostali radni Łukasz Kapczyński i Wojciech Rykowski, powołania i ustalenia składu Komisji Rewizyjnej, którą tworzyć będą Łukasz Lewandowski jako przewodniczący, Ewa Mucha, Marek Milewski, Anna Żebrowska, Marcin Stryczyński, Wiesława Gąsiorowska, Anna Cicholska i Wiesław Balcerzak. Radni ustalili także wysokość miesięcznej pensji starosty powiatu ciechanowskiego. Wynosić ona będzie 12 540 zł. Z inicjatywą uchwałodawczą w tej sprawie wystąpił przewodniczący powiatu Zbigniew Gutowski. Znaczącym elementem ostatniej w 2014 roku sesji Rady Powiatu piątej kadencji było złożenie ślubowania przez dwójkę nowych radnych, byłego prezydenta Ciechanowa Waldemara Wardzińskiego i Ewę Muchę, która weszła w skład Rady po wygaśnięciu mandatu Waldemara Godlewskiego, po raz kolejny wybranego na burmistrza Glinojecka.
Jest to moim zdaniem dobry budżet, ponieważ w tym budżecie przyjęta została również nadwyżka w kwocie 2 600 000 złotych. Zostanie ona przeznaczona na spłatę dotychczas zaciągniętych kredytów. Natomiast jest to budżet, który zapewnia dobre funkcjonowanie wszystkim jednostkom, dla których powiat jest organem prowadzącym. Są zapisane również środki na działania inwestycyjne. I tutaj oczywiście będziemy w ciągu roku starali się, aby te środki powiększyć, jak przy realizacji każdego budżetu. Myślę, że kwota, za którą będziemy prowadzili inwestycje na koniec roku 2015, to będzie zdecydowanie więcej niż 10 milionów złotych, a więc ponad 10% budżetu powiatu. Oczywiście będą głównie to drogi powiatowe i na nich prowadzone inwestycje, ale również kontynuacja remontu Polonii dla potrzeby Powiatowej Biblioteki Publicznej. No i oczywiście, jak zawsze, pewnie drobne remonty, które będą występowały jeszcze w Centrum Kultury i Sztuki, ale również w placówkach oświatowych na terenie naszego powiatu.